Paznokcie dla niezdecydowanych. A, znowu taki jak już kiedyś był TikTok, no. Czyli sobie losujemy. Zdobienia, no. O, tutaj ma więcej do dyspozycji. A stylistka se sama wybrała kolory, no. Będą wszystkie pasować do siebie. Dobrze to przemyślała, no. No i bardzo ładna stylizacja tutaj. Przez cały zabieg miała zamknięte oczy, fajnie. Tylko ciekawe, czy serio tak było, bo jednak musiała trafiać do lampy ręką, nie? A w opasce na oczach. Chyba że tak tylko do TikToka, no. Fajny TikTok, serio fajny TikTok. Serio, nie rozumiem takich komentarzy z dupy. No ja bym z takimi to zapisała się na najszybszą następną wizytę, żeby móc to zmienić. Ale to moja opinia. Dla innych może to być sztos. No chyba jak ktoś bawi się w taką zabawę typu wylosuję sobie, co będę miała na paznokciach, to się liczy z tym, że będzie miał coś, czego sobie sam nie wymyślił, tylko co stylistka zaproponuje. Po drugie, skoro się bawi w taką zabawę, to ma zaufanie do stylistki i wie, że ta stylistka wymyśli coś serio sztosik. I stylizacja była fajna. I takie komentarze nic nie wnoszą, tylko zdenerwowanie Edyty.